Tutaj jest guzik jakby coś, nie? Tu.
Wystarczy jeden sztrych i już jest wszystko
No.
Mhm.
przebrane. I to jest sto procent naturalna warstwa. Tutaj widać takie te okrągłe zaciemnienia.
Mhm.
Są jakieś dołki posłupowe. Tu mamy jakąś, no na razie nie wiemy jaką to mogło pełnić funkcję, trochę jak ścieżka to po prostu wygląda. Natomiast tu zaczyna się ciekawostka, bo ten piach to jest ta właśnie warstwa wyrównawcza. I tylko to jest jeszcze, to eksploracja nie jest zakończona, ale tutaj na profilu widać, nie?
Mhm.
To jest warstwa no, też związana z działalnością człowieka. Tutaj mamy dużo ceramiki, nie tylko. I widać, że ta warstwa tutaj się jakby wypłyca, czyli wychodzi na górę, ale tutaj ona jest właśnie przykryta przez warstwę tego piachu, nie? Przez tą warstwę wyrównawczą.
Mhm.
Dlatego mówię, taka zmyłka, bo można to wziąć za no, tamten piach i ten wygląda podobnie.
Mhm. Tak. No.
Mhm.
Mhm.
No a okazuje się, że pod nim normalnie idzie, idzie warstwa i ona pewnie prowadzi do tego murka oporowego, który tam widać. Oczywiście one, te konstrukcje są dość relatywnie świeże, to znaczy najprawdopodobniej związane z ostatnim momentem funkcjonowania wsi, ponieważ pod tą warstwą wyrównawczą mamy właśnie dziewiętnasty wiek.
Mhm.
Dopiero.
No, no właśnie.
Czyli zobaczymy, ale jednocześnie tutaj, tutaj już jej nie widać. Tu już jest znowu ten grunt rodzimy.
Mhm. Mhm.
Więc wskazuje na to, wszystko wygląda na to, że tutaj idzie takie zagłębienie. Dlatego tak, to taki pół żartem, pół serio, ale kto wie, może jest to jakaś forma, no powiedzmy fosy.
Fosy. No jak idzie to tak.
To coś w rodzaju takiego drenu od, od, odprowadzającego wodę. Tu mamy narożnik muru. Początkowo myśleliśmy, że ten mur był takiej szerokości, ale wraz z, z czyszczeniem coś nam się wydaje, że niestety, ale lico muru jest tutaj, a ta warstwa to jest destrukcja, czyli ten mur po prostu został przewrócony.
Grubości, no. Przewrócony. Mhm.
Tutaj widać bardzo ładnie wkop fundamentowy, czyli tu mamy ten naturalny, naturalną warstwę piasku, a tutaj wkop, który no, jest związany z, z budową tej konstrukcji.
Mhm. Mhm.
To jest piwnica.
Tam szukamy drugiego narożnika. Wszystko wskazuje na to, że dalej ten mur idzie w tym kierunku. Natomiast tutaj była wypu- było wypuszczone coś w rodzaju takiej, no powiedzmy, przypory. Oczywiście na razie, tak jak mówię, to są hipotezy, one mają jakieś podstawy, ale to wszystko oczywiście, no to są badania, więc z każdym dniem będziemy wiedzieli coraz więcej.
Mhm.
Jedno jest pewne, z pocztówek wiemy, że funkcjonowało tutaj dosyć długo budynek, który nazywał się Schloss. Niemcy tak nazywali, ale na obrazkach wygląda to na taką budowlę pałacową i to na pewno nie, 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 wcześniej, nie, nie starszą niż renesans.
Mhm.
Ale jest bardzo prawdopodobne, że to pierwotne założenie zostało po prostu wykorzystane wtórnie na, na fundamentach tej na przykład zniszczonej konstrukcji mógł powstać później jakiś, jakiś budynek reprezentacyjny.
Mhm. No.
Bo w sumie często się zdarzało, że w miejsce budowa jakichś tam zamku burzonego powstawał nowy, a fundamenty są starsze nawet kilkaset lat, powiedzmy.
Dokładnie. Dokładnie. Tu na przykład mamy, o, przykład takiej starszej ceramiki. To już to jest, to nie jest dziewiętnasty wiek. No i ewidentnie to widać, kiedy zaczyna się eksplorować.